Równanie kwadratowe ma co najmniej jedno rozwiązanie wtedy, gdy delta jest większa bądź równa 0. Więc a plus b do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy ab minus c kwadrat ma być większe bądź równe 0. A kwadrat plus 2ab plus b kwadrat minus 4ab dodać 4c kwadrat ma być większe bądź równe 0. Mamy a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat dodać 4c kwadrat większe bądź równe 0, czyli a minus b do kwadratu plus 4c kwadrat ma być większe od 0. Zauważamy, że tutaj jest suma kwadratów dwóch liczb, która jest zawsze dodatnia, bądź równa 0. I teraz to równanie będzie miało jedno miejsce dokładnie zerowe wtedy, gdy a będzie równe b, czyli ten nawias będzie równy 0, plus 4c kwadrat też będzie 0, czyli c musi być równe 0. Czyli dla takich warunków to